Hej, ja jestem Fabi, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie takie ogólne podsumowanie wszystkich informacji o przyszłym sezonie drugim w rozdziale czwartym oraz powiem wam co nieco o sekretnej darmowej nagrodzie dla graczy. Jeszcze przed odcinkiem zostaw subskrypcję z dzwonkiem, aby zawsze być na bieżąco i nie przegapić żadnego nowego tego typu filmu. Jeśli chcesz, możesz również stawić łapeczkę w górę dla zasięgu, no i zapraszam Was również na mojego TikToka, do którego link znajdziecie w opisie. Zacznijmy może od tego, kiedy sezon drugi rozdziału czwartego zostanie wypuszczony. 11 marca 2023 roku. Jest to w 99% potwierdzone, bo jak co sezon na stronie głównej karnetu bojowego widnieje data końca sezonu. W tym przypadku jest to data 10 marca, co oznacza koniec sezonu pierwszego w rozdziale czwartym. Ale pewnie zapytacie, dlaczego nie jest to potwierdzone w 100%. Już Wam odpowiadam. Możliwe, że pomiędzy sezonem pierwszym a drugim będzie jakaś dłuższa przerwa konserwacyjna, która będzie trwała nawet do kilku dni, bo takowe zdarzenie właśnie może mieć miejsce. Na koniec sezonu pierwszego może odbyć się event, czyli wydarzenie na żywo. Skąd to wiemy? Otóż Epic Games w ostatnim czasie rozpoczęło testowanie aktualizacji oznaczonej numerami 23.40, a zwykle gdy testowana jest aktualizacja, która na końcu ma 40, odbywa się event. Oprócz tego twórcy gry dodali do plików gry plik o nazwie Astral, co może być nazwą sezonu drugiego. Także myślę, że jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawy temat. Ja osobiście uważam, że w obecnym nam sezonie pierwszym rozdziału czwartego wydarzenie na żywo się nie odbędzie, ponieważ na początku żadnego poprzedniego rozdziału nie było eventów i w dosłownie każdym chapterze pierwszy sezon to po prostu takie wprowadzenie do fabuły. A propos fabuły, to ta w ostatnim czasie ruszyła bardzo intensywnie do przodu i stała się aż nadto ciekawa. Obecnie całą wyspą rządzi zakon zaprzysiężonych, który na większości mapy wzniósł liczne zamki i fortece, przez to wyspa jest w takim średniowiecznym klimacie. Zaprzysiężeni to tak naprawdę urojony reżim sprzed setek lat, znany nam głównie z rozdziału drugiego i trzeciego. Na ich czele stoi wieczny czempion, który jest nikim innym jak Geno, czyli dowódcą urojonego reżimu i co ciekawe, jest on chyba najważniejszą postacią w całej fabule Fortnite. Więc myślę, że teraz wiecie, jak ta postać jest ważna. Wieczny Czempion to tak naprawdę dużo młodsza kopia Geno. Dla przypomnienia, każda postać, która wejdzie w punkt zerowy, zostaje wielokrotnie duplikowana i każdy klon nie wie o istnieniu pozostałych i żyje sobie własnym życiem. Nie ma wątpliwości, że organizacja zaprzysiężonych powoli będzie zmieniać się w urojony reżim. Wieczny Czempion zlecił swojemu podwładnemu Sztelanowi zbudowanie bramy rzeczywistości, która ma służyć do przemieszczania się pomiędzy światami i przenoszenia z nich różnych struktur oraz budowli. W najnowszych zadaniach fabularnych Sztelan wyznał nam to, że ich poczynania obserwuje jakaś bezkształtna istota, snując jednocześnie mroczne plany. Dodał również, że jeśli brama nie zostanie ukończona, to skutki będą wręcz katastrofalne.
Wiemy już, o kogo tu chodzi, a chodzi tutaj o Nicość. Potężny byt chcący zniszczyć wszystko i wszystkich. Pod jego władzą są m.in. Herald oraz Królowa Kostek, czyli cała ostatnia rzeczywistość. Tosia, czyli sztuczna inteligencja stworzona przez naukowca, namierzyła siódemkę, która już od początku czwartego sezonu rozdziału trzeciego została zdziesiątkowana, bo Herald zniszczyła początek, przybysza oraz naukowca za pomocą zabójczej substancji zwanej chromem. Okazało się, że cała siódemka żyje, ale stało się z nimi coś strasznego i nie są już to te same osoby co kiedyś, ponieważ nicość namieszała im po prostu w głowach. Prawdopodobne jest to, że w następnym sezonie siódemka powróci, ale już w tym złym wydaniu. I może być to właśnie motyw najbliższego sezonu drugiego w rozdziale czwartym. Jeśli chodzi o nowości, które pojawią się w przyszłym sezonie, to na ten moment wiemy tylko to, że będą to nowe mechaniki, bronie, nowy karnet bojowy, no i ogromne zmiany na mapie. Czyli podsumowując, wiemy to, co przy każdym nowym sezonie. Przejdźmy teraz do tematu sekretnej nagrody, którą gracze mogli odebrać za wejście na koncert The Kida Laroya w pierwszych 12 godzinach od jego wypuszczenia, czyli od północy do godziny 12 czasu polskiego. A co jest to darmową nagrodą? Jest nią malowanie do broni z serii Ikon, które wygląda naprawdę fajnie. Epic Games zacznie przyznawać tę nagrodę już 3 lutego, także bez paniki. Dodatkowo teraz po odblokowaniu skina Geno w karnecie bojowym dostaniemy bonusowo plecak, a w zasadzie taką pelerynę. Także myślę, że jest to naprawdę fajny prezent i dużo osób się z niego ucieszy. Bo jest to pierwsza sytuacja w całej historii Fortnite, gdzie w trakcie trwania sezonu do karnetu bojowego dodawane są jakieś następne przedmioty. I to byłby już koniec tego filmu. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, miło by mi było, gdybyś stawił łapeczkę w górę tam na dole, aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Możesz zostawić również subskrypcję z dzwonkiem na moim kanale, jeśli chcesz mnie wesprzeć, a ja na tym momencie z Wami żegnam. Yo!